Dobra, to teraz taka szybka przebitka z metody Kleszcza, czy jak ona tam się nazywa, żeby to lepiej wytłumaczyć, bo tam na poprzednich filmikach niezbyt to było powiedziane, jak to robić. I tak, zasadniczo ważna rzecz, o której musimy pamiętać, to to, że jeżeli mamy siłę ciągłą, czyli tak jak tutaj, gdziekolwiek daną, to musimy ją dociągnąć do końca, tak sztucznie dorysować. Ups. Trzeba ją sztucznie dorysować i zrównoważyć, żeby układ pozostał w równowadze, a my po prostu wykorzystamy to do obliczeń, żeby nie zapomnieć o uwzględnieniu dodatkowego ramienia siły. I to w sumie jedyna rzecz, o której musimy pamiętać przy tej metodzie. Metoda kleszcza chodzi o to, żeby policzyć moment gnący w zależności od przedziałów, czyli mg od x. I tak. Pierwszy przedział to jest od 0, w naszym przypadku tutaj do 3h. No i zapisujemy sobie. To jest tak. Jak sobie wytypujmy, w tym miejscu przetniemy, to tutaj oczywiście mamy x, naszą odległość od miejsca przecięcia i nasz moment gnący FAY razy x na plusie. Dalej mamy naszą siłę ciągłą. Co w tym przypadku robiliśmy? W tym przypadku musimy tą siłę ciągłą zamienić na siłę punktową. I sobie tak w myślach zamieniamy ją. Siła punktowa będzie się znajdować równo w połowie długości. Zmienię sobie kolor na powiedzmy ten. A ten też już był. O, to na ten. Będzie się znajdowała w połowie tej długości, o której tu liczymy. Którą tutaj liczymy. Czyli znowu mamy nasz x. Znowu mamy nasz x. I teraz tak. No ona będzie tutaj przyłożona. Jakaś siła F. I ta siła F, jaką ma wartość? Czyli to ma jakąś Q newtony na metr. To jest jednostka tej siły ciągłej, tego współczynnika siły ciągłej. Czyli wartość siły F to jest Q razy nasze X.
No, z definicji siły ciągłej. Jak to zobrazować sobie względem tej całej siły? No wartość tej całej siły, jakbyśmy tutaj liczyli w końcu przedziału, no to byłoby Q razy 3a.
No się wyciszę.
Dobra, to mamy wartość naszej siły F.
Również
Teraz potrzebujemy
filmik nagrywa dla nas.
ramię do naszej siły, no bo jak moment, to mamy ramię. No i nasze ramię wynosi tyle. Jak wcześniej wspomniałem, tą siłę przykładamy w połowie tutaj naszego momentu, naszej siły ciągłej, dlatego ramię wynosi x drugich. Jak teraz sobie to zapiszemy, x drugich razy f na minusie, no bo siła jest na dół, i uwzględnimy tą zależność, to metodą ścierkową mamy qx x kwadrat przez 2 razy q. Dobrze, no to żeby nam się zmieściło, to sobie przesunę tutaj 3a. No i skończyliśmy nasz przedział od 0 do 3, od 0 do 3a. Możemy więc policzyć kolejny przedział i on będzie od 3 do 7a. Czyli tutaj sobie napiszmy 7a.
Tutaj?
No i teraz tutaj sobie powiedzmy trochę wymarzę, żeby zrobić sobie miejsce.
Tutaj nagramy?
I znowu wybieramy sobie jakieś dowolne miejsce. A powiedzmy tutaj sobie przetnę. Byle w tym przedziale, który rozpatrujemy. I znów zaznaczam sobie nasze ramię do każdej z sił. Tutaj ta nasza siła F już nam nie będzie potrzebna. Ale to za chwilę. To tak. To jest na pewno X, nasza odległość od początku.
Mhm.
I FAY oraz X mamy już uwzględnione.
No, to jedziesz oglądasz
O, to już jest uwzględnione i tym się nie zajmujemy. Zostało nam M. Oraz tutaj reszta tej siły ciągłej do uwzględnienia. M w tym kierunku była, muszę zerknąć do tablic, tutaj, w tym kierunku była na plusie, czyli dajemy nasz moment na plusie. No i rozpatrujemy naszą siłę ciągłą. Ta siła ciągła górna, o ta, jest już rozpatrzona tutaj. To jest już nasze rozpatrzenie tej siły. Pozostało nam rozpatrzyć tą siłę działającą od dołu. No więc robimy sobie analogicznie jak uprzednio.
Czyli wyznaczamy sobie naszą tutaj wartość tą, to będzie x minus 3a, zmazałem 3a, x minus 3a i wartość siły punktowej będzie się znajdowała w połowie. O. No i wtedy ramię do tej siły to będzie x minus 3a przez 2. Więc jak sobie zapiszemy. Najpierw zapiszmy wartość tej drugiej siły. F1 to jest oczywiście nasze Q razy wartość tej siły jest określona przez wszystko to, gdzie jest przyłożona, czyli x minus 3a. No jeszcze musimy pomnożyć razy ramię. Ale to zaraz. Tym razem jest to na plusie. I mamy tak. Nasza siła F1 razy ramię wynoszące x minus 3a przez 2. I znowu metodą ścierkową postawiamy za F1 to, ja mamy Q i to w kwadracie. I to jest zasadniczo rozpisana już tutaj, rozpisany moment gnący za pomocą metody Kleszcza. No i teraz możemy sobie fajnie to scałkować i wyliczyć później C1 i C2 z warunków brzegowych.
Czyli pobrać. No. Przecież może jakiś plik do tego.
To, o czym tam wcześniej w filmiku było.
No, czyli konwerterem, dobra.
No.
No to już wszystko wiem.
Mam nadzieję, że w miarę zrozumiała ta metoda jest.